Zagrożenia, stan wyjątkowy. Ale tego wysłuchania, i proszę, a drodzy Państwo, drogie Panie, nie, nie martwcie się, że ktoś mówi, że wy gadacie. Gdyby nie wasze dar mowy, odpowiedzi, komunikacji, wszyscy bylibyśmy autystami, jakimiś nienormalnymi ludźmi. Ja, ja jak jadę w pociągu czy autobusem i jedzie mama z dzieckiem i dziecko mówi: mamo, a dlaczego tramwaj jedzie? No bo tam jest prąd. A skąd tam jest prąd? Z elektrowni. A po co w elektrowni jest prąd? A no bo żeby tu... A dlaczego ten pan kieruje? Bo ten pan jest motorniczym. To ja przy piętnastym pytaniu podnoszę ręce i proszę panią, poddaję się, ja mu kupię jakąś czekoladę, tylko niech on, błagam, przestanie mówić. A ona mówi: proszę księdza, to on jest dziś jeszcze małomówny, to on ma mówić. To jest nieprawdopodobne, my nie jesteśmy przyzwyczajeni do takiego gwaru. Więc wysłuchać, ale piękno też jest, zapowiem tylko jutrzejszy temat, piękno kobiety jest czymś bardzo ważnym. Kiedy się odezwał Adam po raz pierwszy w Biblii? Jak zobaczył Ewę. Dopóki nie zobaczył Ewy, milczał. Natomiast wy, drogie panie, macie jedno wielkie powołanie w świecie, być piękne. I niech żadna z was w tej chwili nie myśli, a proszę księdza, kiedyś to jeszcze byłam ładna, a teraz mam osiemdziesiąt lat czy siedemdziesiąt parę. To piękno, o którym mówię, mają kobiety, które mają siedemdziesiąt i osiemdziesiąt lat. Yy, to jest piękno nieerotyczne, to jest piękno serca. Najlepszy konfesjonał, najlepszy gabinet kosmetyczny na świecie i za darmo to jest konfesjonał, gdzie się oczyszcza oczy przez operację na sercu. I wy, drogie panie, jesteście bardzo światu potrzebne ze swoim pięknem, bo facet jak nie widzi pięknej kobiety, to nie ma siły do działania. Licytują się te kobiety z facetami, że kobieta była generałem w armii, że tam latała samolotem. Drogie panie, wy możecie być generałami, wy możecie pobudować elektrownie atomowe, jak zostaniecie inżynierami. Ale lepiej jest rozkochać faceta, wtedy on dla ciebie pięć elektrowni atomowych zbuduje. Się bardziej opłaca. To jest lepszy, lepszy sposób na budowanie. Ty coś zrobisz jedno, facet dla ciebie zrobi pięć takich rzeczy z miłości do ciebie. I wiele rzeczy, ten mikrofon, ten statyw, druk tej książki, to wszystko są faceci, ale z tyłu za plecami stały kobiety, które były istotnym motorem napędowym. Ja widziałem kiedyś młodego kościelnego, który miał do rąbania drewna na jakieś czterdzieści pięć minut. Przyszły dziewczyny, studentki, porąbał to drewno w piętnaście minut, potem zaczął rąbać pieniek do rąbania drewna, a jak zaczął rąbać kulę ziemską, to powiedziałem: uspokój się, a wyjdźcie do domu, bo nie widzicie, co się dzieje. Facet jak zobaczy piękną kobietę, proszę Państwa, to działa wszędzie i zawsze. Jak chodziłem do moich kolegów, co mieli córki trzyletnie, przychodziłem, a one sobie tak sukienki brały, tak tańczyły. Ja mówię: ty co ona robi? Powiedz jej, że jest piękna, bo nam nie da spokoju.
Zostałem wezwany kiedyś do osiemdziesięcioletniej babci z komunią, z, z spowiedzią. Wszedłem do jej mieszkania, patrzę, co za ruina. Ona usiadła na łóżku obok, bo nie miała drugiego krzesła. Siedzimy tak obok siebie. I ja się rozglądam, co za mieszkanie, Boże, to się zawali wszystko. Następnego dnia sąsiadka mówi, pan ksiądz był u naszej tej starszej pani, tak, ale księdza wychwala. Mówię, Jezu, za co? Przecież ja nic nie zrobiłem. Że ksiądz od kobiety głowę odwracał. Że ksiądz od kobiety głowę odwracał. Osiemdziesięcioletnia myślała, że to o to chodzi. Ciągle wierząc w swoje oddziaływanie nie, niewieście. Natomiast byłem z, z młodzieżą u sióstr zakonnych, czekaliśmy na obiad, siostry się spóźniały z zupą. Jedna dziewczyna wzięła łyżkę, serwetkę i wyciera, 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 wyciera. Jak wytarła, zaczęła się w niej przeglądać. Wszędzie jest pytanie, czy jestem piękna. I to, to pytanie ma trzyletnia dziewczynka i to pytanie ma osiemdziesięcioletnia kobieta. I Pan Bóg przez was, drogie panie, i dlatego Pan Bóg chce zniszczyć wasze piękno. Może już słyszałaś w dzieciństwie od ojca. Głupia jesteś, pryszczata jesteś, nikt cię nie pokocha, krzywe nogi masz. Szatan tak chce cię załatwić, żeby przestała wierzyć w swoje piękno. A wy macie je obronić, jeśli macie obronić swoje rodziny, ale o tym to już na zakończenie rekolekcji jutro.